Witam serdecznie. Dzisiaj rano mieliśmy króciutki live. Dziękuję za typy. Prosiliśmy o pomoc w ustaleniu liczb na Euromilionen. Dzisiejsze losowanie. Mariusz Esz całą krateczkę nam podał i dwie inne osoby, także zapraszam, wrzucę po dwudziestej pierwszej na społeczności, czy coś tam się pojawiło i jakie liczby. Także zobaczcie na społeczność po dwudziestej pierwszej, tak koło dwudziestej pierwszej trzydzieści, a ja Was zapraszam teraz na draping. Kupiłam cztery zdrapki, trzy po trzy euro oraz najnowszą Maximum Cash za dziesięć euro. Ale nagrywając premierę, coś się stało podczas nagrywania i niestety filmik nie poleci na kanał. Jedynie mogę wrzucić shorts, już podrapaną mam zdrapkę. Ale powiem Wam, że premiera udana, zdrapka za dziesięć euro, a wygrane dwadzieścia pięć, także jesteśmy na plusie. No i może coś jeszcze się tu pojawi. Także zapraszam na krótki draping zdrapek po trzy euro. Zaczniemy może od tego Lucky Fish, też nowa zdrapka. Takie wybrałam dwie letnie i moją ulubioną, co ma właśnie bonus losujący w kolekturze. To jest naprawdę bardzo udana zdrapa. O, i mamy już dwa razy rozgwiazdę, poczekamy na trzecią. O, dwa razy wieloryb. Muszla, tu już nie będzie. I mamy dwa jednakowe symbole. Znowu bonus jeszcze przed nami. E, niestety, w bonusie nic nie ma. Powiększymy i sprawdzamy, czy będzie tu wygrana. Niestety nie. Tu również i, i niestety zdrapeczka pusta. Przechodzimy do drugiej. Może od bonusa trzy jednakowe symbole. Łódź, słoneczko i już niestety nie będzie nic w bonusie. Trzy jednakowe kwoty szukamy. I tu również się nic nie pojawia. Ostatnia szansa w Lucky Cash, moja ulubiona zdrapka, więc może coś tutaj być. Dwie siódemki i cytrynka. Melon, wiśnie. Bonus. Bonus. <laughs> Niestety, ja uwielbiam te bonusy, ale niestety nie tym razem. Może w kolejnej zdrapce się uda. I mamy ostatnią szansę na trzy gwiazdki. Niestety. Uuu, także trzy zdrapeczki po trzy euro puste i jedynie w premierowej zdrapce udało się coś wygrać. A ja Was zapraszam już na losowanie Euromilionena około dwudziestej pierwszej trzydzieści na społeczności. Cześć!